Elo, w tym poradniku pokażę Wam, jak szybko odblokować albo zablokować hulajnogę elektryczną KuKirin G3 Pro. A więc tak, podchodzimy do hulajnogi. Pierwsze, włączamy hulajnogę i teraz tutaj jest taki pasek i on będzie pokazywał, czy hulajnoga jest zablokowana, czy odblokowana. Jeśli nie miga, to znaczy, że hulajnoga jest odblokowana, a żeby ją teraz zablokować, to naciskamy lewy hamulec i naciskamy dwa razy szybko przycisk włączania, wyłączania. Jak widać, ten pasek zaczyna migać, co oznacza, że hulajnoga jest zablokowana do 25 km na godzinę oraz ma osłabione przyspieszenie. Żeby hulajnogę odblokować, robimy tą samą kombinację przycisków, czyli lewy hamulec i dwa razy przyciskamy. No i hulajnoga jest już odblokowana. Pasek przestał migać, jak widać. No i hulajnoga jest odblokowana i jedzie pełną mocą. I przyspieszenie ma normalne. No i to koniec poradnika. Dziękuję za obejrzenie. No i siema, cześć.